Czyli widzowie, to taki szybki odcinek. Ja w opisie mojego filmu dodaję nick i dzisiaj go teraz od razu wrzucam. Serio, ja go od razu wrzucę. Zobaczymy, ile będę miała zaproszeń do znajomych. Mam nadzieję, że tak z pięć, bo mam mało strasznie znajomych. Zobaczcie. Ups. Mam siedem ten i osiemnaście offline. Słabo, mam mało znajomych, prawda, widzowie? Halo, stary. Boże, już myślałam, że ktoś tu się kryje. Właśnie gram sobie w Fortnite'a. Nick małe V, duże Wena V. Mogę podać. Dobra, mam czas, strefa nie leci. Tu, o, ta Iris to jestem ja. Teraz zastopujcie sobie na chwilę odcinek, spytajcie się, czy możecie grać, albo jak jesteście na sobie komputerze, tutaj jest mój nick. O, tutaj ten. Ten to. Ten o. Ten, co ma tylko Iris na różowym znaczku. To jestem ja. Więc dodawajcie, proszę was. Chcę mieć jakichś widzów znajomych. Potrzebowałabym specjalną kamerę do nagrywania. Czemu nikt nie ma miecza świetlnego? Dawaj mi miecz, gościu! A ty masz? A ty może? Nikt nie ma miecza, no nie. Up. Up. Pip. Dią. Nie pytacie. Czemu mi wyszło z aparatu? Dobra, widzowie. Puszczę wam jakiś odcinek. Muszę na chwilę przerwać. Nie wiem, macie byle jaką. Macie, oglądajcie chwilkę. Albo nie. Dobra, papa widzowie.